Dzisiaj znalazłem nowy seed, który no, jest dosyć, no może dosyć blisko spawna. Gdzieś tam jest spawn. No, tak. E, tutaj em, jest portal. No i w portalu są takie itemy. No dosyć dobre, jak się połączy te dwa miecze, to spoko jeszcze będzie je tutaj. No, do, dobre przedmioty. No i tam dalej są jeszcze, jeszcze lepsze rzeczy, bo są takie wypasione góry właśnie i można tutaj gdzieś fajnie sobie zrobić bazę, na przykład mm, gdzie tutaj zrobić bazę? No, gdzieś tutaj miałem takie jedno miejsce fajne. No, gdzieś, o, może tutaj właśnie. Tutaj. I jeszcze tutaj jest kolejny portal. Mm. Tutaj akurat nie wiedziałem jeszcze skrzynki. Tutaj jest skrzynka. I są takie fajne ity jeszcze. Jeszcze obsydianu. No, fajne ity, powiem. Więc dla mnie fajny seed. I oceniam tak może sześć na dziesięć. Gdzieś tutaj nie ma żadnych innych struktur, ale no tutaj są fajne jakieś góry. Nawet pojedynczy blok. Tak. Co to będzie? No. Albo nie, nie, jest, sorry, jeszcze pokażę seed, jaki jest. Tak, jest to na wersji jeden kropka jeden kropka szesnaście kropka pięć i taki jest seed. Taki jest seed. Nada.